Witajcie! Dzisiaj będę miał dla Was recenzję najtańszej obudowy ostatnich, no na pewno kilkunastu tygodni. Jest to obudowa od marki FSP i model to CST 311. Mamy też model 310, który jest jakieś 5 dyszek droższy i ma troszeczkę inne wyposażenie, ale o tym powiem w trakcie filmu. Natomiast obudowa CST 311, zapowiadana cena to jakieś 200 zł, więc nie tak drogo jak na obudowę, która ma chociażby boczny panel z hartowanego szkła, no i front z RGB. Natomiast jest to obudowa pod mikro ATX-y, więc pełnowymiarowej płyty ATX tutaj nie włożycie. Weźcie to pod uwagę, a tymczasem zapraszam Was na recenzję. Zaczynamy. Przed nami obudowa FSP CST 311, czyli taka troszeczkę odchudzona wersja i troszeczkę też tańsza 310. Różni się tym, że 310 ma w zestawie kontroler RGB oraz z tyłu wentylator z ARGB. Tutaj mamy zwykły wentylator na Molexie bez światełek, natomiast mamy światełka na panelu przednim, które moim zdaniem są naprawdę fajne. Od razu pokażę Wam tryby tego świecenia. Mamy tutaj przycisk i są różne tryby RGB oraz oczywiście też pojedyncze kolory. Tutaj mamy takie przeplatanie się kolorów po kolei. Kolejne RGB. Jeszcze jedno. I mamy stałe pojedyncze kolory. Czerwony, zielony, niebieski, biały, żółty, jasny niebieski, różowy. No i potem lecimy już z tym RGB. Tak więc wygląda to całkiem fajnie. Zobaczcie sobie, ten pasek jest naprawdę ładny, a obudowa sama w sobie jest bardzo kompaktowa. Jest to obudowa pod płyty typu micro ATX. I jeśli chodzi o panel, no to mamy tutaj pełen front. Jest na dole logo FSP i mamy wlot powietrza dość duży, ale umieszczony tutaj pod kątem na górnej części obudowy. Oczywiście jest włącznik, wyłącznik, są diody, jest mały przycisk reset, włącznik, wyłącznik działa tak, całkiem ok. Następnie mamy dwa porty USB 3.0, dwa porty USB 2.0 i porty audio. Na górze mamy jeszcze filtr przeciwkurzowy magnetyczny, więc łatwy do zdjęcia, całkiem fajnie to tutaj się sprawdza. No i widzicie, że mamy jeszcze przestrzeń na dwa wentylatory. I na topie mogą to być dwie 120 lub dwie 140 lub chłodnica 240. To jest tutaj całkiem fajne, że boczny panel to jest hartowane szkło. Więc w tej cenie myślę, że całkiem atrakcyjnie. Od spodu obudowa wygląda tak. Mamy standardowe niewielkie podwyższenia, które mają piankę i mamy wyjmowany filtr przeciwkurzowy na zasilacz. Zobaczcie, tak to wygląda. No i mamy taki uchwyt do zdejmowania front panelu. Za chwilkę zobaczycie wnętrze tej obudowy, które jest całkiem pojemne, jeśli chodzi o płyty micro ATX. Teraz spoglądamy sobie na tył obudowy.
gdzie mamy zainstalowaną 120 fabrycznie, w tym przypadku rozkręconą na maksa, bo na Molexie bez RGB i z tyłu może być tylko i wyłącznie 120. Natomiast mamy możliwość przemieszczenia jej troszeczkę w górę lub w dół, gdyby nam to w jakiś sposób przeszkadzało. Jest oczywiście panel płyty głównej. Mamy 4 porty rozszerzeń, ponieważ to jest tylko pod micro ATX, więc nie ma sensu tutaj robić więcej. Mamy odsuwaną klapkę zabezpieczającą i na samym dole mieści się zasilacz standardowy ATX. Jeśli chodzi o przeciwległy panel, no to mamy jego zamocowanego na takie standardowe plastikowe, niewielkie nakrętki. No i panel generalnie schodzi bez żadnego problemu. Jest to podstawowy panel bez przetłoczenia, taki średnio masywny, ale za to dość sztywny. Jeśli chodzi o tą sekcję obudowy, to zobaczcie, mamy sporo miejsca na porządkowanie okablowania. Wygląda to całkiem ok. Na dole zasilacz, możemy sobie tutaj kabelki uporządkować. Tutaj mamy miejsce na dyski 3,5 cala dwa razy. No i zobaczcie sobie, że pod względem ilości miejsca na okablowanie jest tutaj naprawdę ok. Mamy oczywiście przepusty niegumowane w tym przypadku. Mamy też dwa miejsca na dyski 2,5 cala. Tutaj i tutaj. Duże wycięcie na backplate oraz przepusty tutaj do poprowadzenia kolejnych kabli. Także są przepusty tu na dole, żeby dojść sobie do płyty głównej. Zobaczcie to lepiej od drugiej strony. No i mamy tutaj na złącze SATA podłączany ten przedni zestaw LEDów. No i jest sporo uchwytek do poprzyczepiania sobie tego okablowania, żeby to tutaj jakoś ładnie wyglądało i funkcjonowało. Tak więc druga część obudowy, pomimo że nie jest jakaś mega przestronna, to daje radę. Jeśli chodzi o ilość miejsca, to już Wam mówię. Mamy tutaj około 2 cm przestrzeni, tak samo tutaj w tym miejscu, doliczając panel, a przy zasilaczu jest troszkę więcej, nawet 2,5 cm. Nie będzie problemu, żebyście tutaj sobie kable zorganizowali. Pod tym względem jest naprawdę ok. Więc zobaczcie, panel sobie wraca na miejsce, nic nie pręży, nakręcamy śrubeczkę, dokręcamy drugą i wszystko ok. I zobaczcie, panel przedni jest zdejmowany i mamy tutaj magnetyczny filtr, a na froncie możemy sobie umieścić 220, 240 albo chłodnicę o wielkości do 240 mm. I ten filterek też tutaj jest całkiem fajny. No i panel boczny, hartowane szkło, też na dwie takie standardowe śrubeczki beznarzędziowe. Wychodzi bardzo ładnie. Jest on dość solidny, tak więc to szkiełko tutaj ładnie uzupełnia całość. No i we wnętrzu całkiem sporo miejsca, ponieważ zmieścicie tutaj chłodzenia o wysokości do 163 mm. Zobaczcie, moje chłodzenie ma tutaj jeszcze sporo przestrzeni do krawędzi obudowy, a jeśli chodzi o karty graficzne, to zmieszczą Wam się tutaj karty do 375 mm. Za chwilkę Wam tutaj kartę pokażę, jak wygląda. No i rzucimy sobie okiem do wnętrza. Mamy tutaj miejsce na radiator.
Mamy przepusty okablowania tutaj, tutaj i tu pod płytą. Mamy piwnicę z logo FSP oraz wycięcie na zasilacz, tak żebyśmy mogli tutaj się pochwalić, co za sprzęt w tym naszym komputerze siedzi. No zobaczcie, płyta micro ATX wchodzi idealnie, przepusty na okablowanie, na górze przepust na 8-pinówkę do procesora, gdzie to podłączenie nie było jakieś stresujące za bardzo, tak więc było ok. Troszeczkę tych kabelków od front panelu, no które muszą tam być niestety. No i porty rozszerzeń. Więc wygląda to wszystko po prostu ładnie, jest sporo przestrzeni, jest przestronnie. Możemy bez problemu jakieś chłodzenie typu all-in-one sobie tutaj zamontować, nawet dość spore. Macie te miejsca na SSD od tej strony, tutaj od tej strony zalecany jest montaż. Do tego są też te przepusty, żeby od razu kable sobie do tyłu poprowadzić, więc to tutaj jest rozwiązane całkiem ok. Jeśli chodzi o grubość blach, no jak na obudowę w tej cenie to są dość sztywne, jest to dokładnie stal SEC grubości 0,7 mm. Jeśli chodzi o karty graficzne, zobaczcie, ile tutaj mamy przestrzeni. Już Wam ją montuję i pokazuję. Tak tutaj wygląda mój malutki RTX 2070. Miejsca jest naprawdę sporo, tak więc jeśli chodzi o wysokość chłodzenia, długość kart graficznych czy wielkość zamocowanego radiatora chłodzenia typu all-in-one, to jest bardzo przyzwoicie. Niby obudowa mała, kompaktowa, pod micro ATX-y, ale nawet potężny sprzęt nam tutaj bez większego problemu się pomieści. 33,5 dB to jest poziom ciszy w studio. Teraz sprawdzimy, jak się ma sprawa, jeśli włączymy tą obudowę. No, dochodzi do około 37. Nie jest to dużo. Weźmy pod uwagę, że wentylator podłączany jest poprzez Molex. Jeśli byście mieli wentylator z RGB, wtedy miałby też złącze 3-pinowe, więc do kontrolera opcjonalnego lub pod płytę główną, wtedy ten wentylator byłby cichszy, ponieważ prędkość obrotowa byłaby obniżona przez system. Dlatego w tej chwili obudowa może nie głośna, ale troszeczkę słyszalna przez właśnie pełne obroty wentylatora z tyłu. Ogólnie wypada całkiem dobrze. No dobrze. Jeśli macie płytę micro ATX, a nawet duże chłodzenie i sporą kartę graficzną, no to zmieścicie tutaj ten sobie sprzęt bez problemu. Możemy też zamontować dość dużą chłodnicę, jeśli macie chłodzenie typu all-in-one lub dołączyć dodatkowe wentylatory. I generalnie jeśli chodzi o jakość obudowy, to wykonana jest przyzwoicie. Mamy wszelkie podstawowe filtry, są przewidziane również miejsca na napędy 2,5 jak i 3,5 cala. Jeśli chodzi o głośność obudowy, pomimo że wentylator jest na Molexie, było dość przyzwoicie. Z porządkowaniem okablowania też nie było większych problemów, miejsca jest wystarczająco. Tak więc obudowa w tej cenie myślę, że po prostu ok. I tym akcentem dzisiejszą recenzję będę kończył. Jeśli ten film Wam się spodobał, przydał, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał, będę za to bardzo wdzięczny, a my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!